Audycja poranna, no to czas już na pana Filipa.
Ur, ury, urywki, urywki z rozrywki.
Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy MoCarta. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jestem, choć mnie nie ma.
Dlaczego?
To taka magia radia w czystej postaci. Dzięki niej mogę się z Państwem dziś spotkać, mimo że jestem bardzo daleko.
Nie jest pan. Dotykam pana. O, piątkę możemy nawet przybić.
Prawda? Magia radia. Kiedy pan Krystian będzie dziś zasiadał do obiadu, ja rozpocznę starania, aby rozbawić widzów w Singapurze. Proszę trzymać kciuki. Magia radia. Jestem, choć mnie nie ma. Zgodnie z obietnicą opowiem dziś Państwu o wybitnym polskim skrzypku i kompozytorze Henryku Wieniawskim. Ojcem Henryka był Tobias Rufe Pietruszka. Nic nie zmyślam. Tobias Rufe Pietruszka, który aby wkomponować się w polskie otoczenie, zmienił nazwisko na Tadeusz Wieniawski. Matką Henryka była córka wieniawskiego lekarza, pani Regina. Państwo Wieniawscy mieli trzech synów, mieszkali w Lublinie, a ich dom był prawdziwym lubelskim salonem, gdzie odbywały się koncerty i wieczory literackie. Pierwszą nauczycielką skrzypiec małego Henia była jego mama. Potem uczył się w Warszawie, aby w wieku 11 lat ukończyć konserwatorium w Paryżu. Jako świeżo upieczony magister wyruszył w świat na serię koncertów. Do Paryża wrócił po 3 latach i podjął tam studia z zakresu kompozycji. Rok później, w 1850 roku, wraz ze swoim bratem Józefem, pianistą, Henryk wyruszył w kolejną trasę koncertową. Panowie grali w całej Europie, wszędzie wzbudzając ogromny entuzjazm. W roku 1860 skomponował Legendę op. 17. Ten utwór zadedykował Izabeli Hampton, w konsekwencji czego pani Izabela została żoną kompozytora. Już od dawna polecałem Państwu kompozycję własnych utworów. Drodzy kawalerowie, piszcie, dedykujcie, to działa. Małżeństwo państwa Wieniawskich jest najlepszym tego dowodem. W 1872 roku, dokładnie 100 lat przed narodzinami innego skrzypka, Filipa Jaślara, Henryk Wieniawski wyjechał do Stanów Zjednoczonych. I teraz bardzo Państwa proszę o skupienie. W ciągu 8 miesięcy Henryk Wieniawski zagrał tam 215 koncertów. 215 koncertów w 8 miesięcy. Taki wynik zawstydza nie tylko grupę MoCarta, ale prawdopodobnie również ziomków Wieniawskiego, lubelski kabaret Animrumru czy lubelski zespół Bajm. Lubelska budka suflera już po Bo do tanga trzeba dwojga mogła zbliżyć się do rekordu Henryka. Henryk Wieniawski skomponował wiele wspaniałych utworów na skrzypce. Wymieńmy choćby dwa polonezy, A-dur i D-dur.
Dwa koncerty, dudziarza i serię etiud op. 10. Henryk Wieniawski zmarł w Moskwie, pochowany został na warszawskich Powązkach. Jak tylko wrócę z azjatyckich wojaży, zapalę lampkę na jego grobie. Dziękuję panu, panie Henryku, za wszystko, co pan zrobił dla polskiej wiolinistyki.
Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy MoCarta.